No, słyszę go, właśnie idę. Jest Braun.
Jeśli chcecie mnie wesprzeć, to możecie mi pomóc, wpłacając dowolną kwotę na stronie pod filmem. Z góry dziękuję za dobre serce. No dobrze, jeśli chodzi o to, jak to wszystko przebiegało po kolei, te etapy, ten cały proces w moim życiu się dokonywał. Oczywiście miałam te momenty, gdzie Kościół był na boku, Bóg by, Pan Bóg by, był na boku, ale cały czas gdzieś tam do tego Kościoła wracałam. Yy, cały czas trzymałam się tego Kościoła, mimo że duchowo byłam gdzieś, błądziłam, to jednak trzymałam się. Yy, Potem z czasem zobaczyłam, w których momentach Pan Bóg próbował się do mnie jakoś dostać, dotrzeć. Kiedy to było, w których momentach. I widziałam w przeszłości, gdzie jeszcze tak byłam dalej od Boga, że faktycznie widzę te momenty, gdzie się oddaliłam, gdzie popełniłam błąd. Moja droga to wiadomo, podstawówka, potem gimnazjum, potem liceum, potem po liceum były studia. Studia, które przez trzy lata miałam zaocznie, ale to były bardzo ciężkie studia. Bardzo ciężkie studia i w sumie tryb zaoczny bardzo mi pasował, bo miałam dużo czasu na to, by sobie się przygotować do egzaminów. Miałam tydzień czasu, na weekend e, był zjazd. No i te zjazdy w sumie były co, co tydzień, co tydzień, co tydzień. No było mnóstwo, mnóstwo e, nauki, mnóstwo... Mm, to były bardzo trudne studia. I studiowałam biologię. I potem była możliwość y, przeniesienia się na dzienne. I w sumie ułożyło się wszystko tak, jak mi pasowało. Bo tam było tak, że trzy razy w tygodniu dojeżdżałam. Jeszcze wtedy się nie przeprowadziłam. I po y, studiach totalnie się załamałam, bo nie mogłam znaleźć pracy. Nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić. Myślałam, że to jest po prostu koniec. I ten y, Ten dół trwał, trwał to trochę, bo ja y, potem y, w dwa tysiące dwunastym roku zdecydowałam się zrobić studium pedagogiczne i potem y, ten kierunek y, edukacja wczesnoszkolna i przedszkolna, czyli zdobyłam uprawnienia do nauczania i w sumie mogę, w sumie mam uprawnienia do nauczania też młodzieży, tak, bo jeżeli mam studium pedagogiczne, a jestem biologiem, to mogę pracować także z młodzieżą. I to wszystko to jest zakres moich zainteresowań, więc ja nie żałowałam tego, że ja to zrobiłam, że ja te studia zrobiłam. Natomiast droga szkoły, droga y, oświaty, przekonałam się i wiedziałam to w sumie od dawna, ale zrobiłam tak, jak mówię, bo to było mi najbliższe. Potwierdziło mi się, że to nie jest dla mnie, ale ten obszar zainteresowań, psychologia, pedagogika, to, to było w zakresie moich zainteresowań, dlatego ja nie żałuję, że zdobyłam tą wiedzę. Ta wiedza też mi pewne rzeczy ułożyła w głowie na mój temat, jakby na temat wychowania dziecka. Wiele rzeczy na temat siebie zrozumiałam. Mi też pomogło w takim rozwoju osobistym. Ta wiedza, zresztą ta wiedza też mi się przyda, jeśli będę miała swoje dziecko, to ta wiedza mi się przyda jako matce. Co było potem? No potem ja robiłam praktyki w przedszkolu, staż w przedszkolu, potem miałam pra- w międzyczasie miałam praktyki w szkole, potem dostałam rok pracy w pierwszej klasie, wiedziałam, że to nie jest dla mnie. Potem dostałam rok w takiej zeróweczce, jeszcze wtedy byli, były zeróweczki i już potem, potem już było, były oddziały przedszkolne w szkołach, czyli te takie y, dwuzmianowe. I to mi się nie podobało i to nie było dla mnie, no bo musisz prowadzić grupę z kimś, z drugim nauczycielem, a ja chciałam y, sama pracować po prostu, sama mieć swoją grupę i, i sama, y, ja lubię sama pracować. Mogę, ja mogę z ludźmi współpracować na zasadzie takiej, ty masz swoją dziedzinę, ja mam swoją dziedzinę, prawda? I potem my możemy to jakoś razem połączyć. Natomiast ja nie lubię, jak ktoś wchodzi mi w paradę i I próbuje jakby za mnie decydować. Ja tego bardzo nie lubię. Ja w momencie, kiedy się nawróciłam, ja pracowałam w szkole właśnie. To był ten moment, kiedy ja no, żyłam starym życiem. To nie było to życie, którym ja chciałam, o którym, o którym ja marzyłam. I, i to było takie bardzo konsumpcyjne życie. I ja stwierdziłam w pewnym momencie, kurczę, że to nie jest to, co ja chcę. No i zawróciłam z tej złej drogi i zaczęłam właśnie wracać do kościoła tak świadomie, uczestniczyć właśnie w Eucharystii i czerpać z tego po prostu radość, jednoczyć się z ludźmi, którzy wyznają te same wartości, po prostu na mszy. No i, i tak y, jeszcze przepracowałam, dokończyłam ten rok dwa tysiące szesnasty. Potem już nie było dla mnie umowy i, i się zastanawiałam, co dalej, co dalej. No i potem w dwa tysiące siedemnastym we wrześniu ja już byłam, wyprowadziłam się i już mieszkałam w dużym mieście. Bardzo dużo zaczęło się dziać przez dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty, ale najwięcej w takim w sensie takim duchowym, w poszukiwaniu siebie, rozwoju siebie. dwa tysiące dziewiętnasty to, to bardzo dużo się działo. I ja wtedy już zostawiłam to moje stare życie i całkowicie zaczęłam służyć Bogu. I to była walka wewnętrzna cały czas. Cały czas walka wewnętrzna, zamartwianie się o przyszłość, co ja mam po prostu zrobić i tak dalej. Natomiast dwa tysiące dwudziesty to już było dla mnie takie potwierdzenie, aha, to miało sens. Czyli potwierdzenie tego, że Pan Bóg mnie prowadzi i że nic mi się nie wydaje, nic sobie nie wyobrażam, to był dwa tysiące dwudziesty. I tak jak wcześniej się skoncentrowałam na Bogu, na Kościele, na Ewangelii, Biblii, to tak w dwa tysiące dwudziestym roku zaczęłam wracać do tematów związanych z naszą ojczyzną i zaczęłam po prostu angażować się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na TikToku w ewangelizację. Znowu zaczęły się problemy, no ale cały czas jakby próbowałam walczyć w tym internecie o swój byt, rozwijać to. dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy to było, dwa tysiące dwudziesty drugi to było, to była ta jedność właśnie, jedność w internecie z ludźmi, którzy mm, podobnie widzą rzeczywistość, czyli trafiłam na Marcina Rolę, yy, To było po tym, jak Edyta Górniak powiedziała, co myśli. No i ja tak trafiłam właśnie na Marcina Rola, potem e, mama mi podesłała go. E, potem oni tego Marcina zbanowali, prawda? Mm, ale tak, tak po prostu e, na nich trafiłam. No i potem już cały czas ich oglądałam i tak się zjednoczyliśmy we Wrocławiu trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I idziemy razem z telewizją w Realu dwadzieścia cztery, z tą całym otoczeniem, ludźmi, z nimi się wszystkimi zjednoczyliśmy przeciwko temu i no tam dużo innych osób znanych też jest w tej grupie. Cała ta prawica narodowa. Ja, dzia- ja zaczęłam, jeśli chodzi o, o takie uświadamianie ludzi politycznie i tak dalej, no to ja zaczęłam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na TikToku. Potem oni zbanowali, próbowałam i tu, i tu, i na YouTubie, i ten. Na różne sposoby próbowałam. To się ciągle zmieniało. Byłam na Rumble, potem, no właśnie, potem jakby ten TikTok, ale też tak łatwo nie było, bo zbanowali mi, potem znowu musiałam założyć kolejnego TikToka. Ale ten TikTok stał się dla mnie taką furtką, więc ja po prostu próbowałam, próbowałam cały czas um, ludziom uświadamiać. Zaczęłam modlić się tam, zaczęłam y, no, gdzieś tam prosić, żeby ci ludzie zaczęli się pojawiać, ci wszyscy działacze prawicowi, duchowni, żeby oni zaczęli na tym TikToku działać. Ja to wszystko omadlałam, no i tak gdzieś tutaj się na TikToku zjednoczyliśmy. I ten, i to był właśnie ten moment, kiedy ja wskoczyłam, kiedy ja się z nimi zjednoczyłam, w internecie na nich trafiłam. I Marcin Rola na początku w Realu dwadzieścia cztery było na YouTubie, ale oni potem zbanowali ten, no i oni zbudowali tego banbuy kropka com i na banbuy kropka com nadają. I tam właśnie w, zaczęłam oglądać Brauna, prawda, bo jego nigdzie nie było w telewizji i tak dalej, bo ja zresztą telewizji nie oglądałam. Więc Brauna zaczęłam widzieć do, po prostu po tym, jak Marcin no, mm, zamieszczał te materiały, prawda. I jak zobaczyłam go na tych interwencjach, no to wiedziałam, że y, czułam, że, że to jest y, właściwa osoba na właściwym miejscu. Widziałam te różne sytuacje i tak dalej i zgadzałam się ze wszystkim, co on robił, jakby rozumiałam jego akcje, rozumiałam jego determinację.
No i, i potem, prawda, ta Konfederacja, ona niby miała wygrać, prawda, miała, okazało się, że nie. Wiedziałam, że to nie ma takiego kształtu, jakie chciałabym, żeby miało ta Konfederacja. I potem było to odkrycie takie, że właśnie tą Konfederacją jest Grzegorz Braun i Konfederacja Korony Polskiej, że to jest dokładnie to, o co mi chodzi. Wiedziałam, że oni mi, że ta część Konfederacji, ona mi nie pasuje, że to nie jest to, czego ja chcę. W tym dwa tysiące dwudziestym chyba trzecim, no to było przed tymi wyborami, nie? Do, do Sejmu. Ja już wiedziałam, że on musi się od nich odłączyć i się zastanawiałam, dlaczego on tego nie robi, ale sobie pomyślałam, dobra, to ja po prostu ja zagłosuję na Polska jest jedna i oni są w zgodzie z moimi poglądami, a jeżeli Braun wystartuje sam, to ja na niego zagłosuję. On wystartował, ale on wystartował z Rzeszowa, prawda? A ja mm, tutaj zagłosowałam na Polska jest jedna. Więc ludzie z Polski jest jednej będą głosować na Brauna. Popie- popieram to środowisko Polska jest jedna. Jestem za nimi. Oni też kupę roboty zrobili wcześniej, przygotowując się do tych wyborów w Sejmie. Oni po prostu y, robiąc te y, konferencje, y, jeżdżąc po Polsce, oni też dołożyli się do tego Brauna, bo, y, bo ci ludzie, którzy są za Polska jest jedna, zagłosują na Brauna. No i Braun, y, y, i Braun po prostu dostanie y, nasze poparcie. Y, więc y, Polska jest jedna przyczyni się też do zwycięstwa Grzegorza Brauna, więc my połączymy te wszystkie siły. Te wszystkie siły, te wszystkie środowiska, oni się, one się połączą i poprą Grzegorza Brauna. I jeśli chodzi o niego, to mi się to potwierdziło, tak? On się od nich odłączył i on wystartował. I to, co on zrobił, w ogóle to, że wystartował do Europarlamentu, też bo uważam, że to była dobra decyzja, bo on też mógł na tej y, arenie międzynarodowej mógł wypowiedzieć swoją prawdę, a to jest bardzo ważne, że tą prawdę, że coś powiedział, że coś mu udało się powiedzieć, bo to, yy, to jest przebicie się do mediów z przekazem do ludzi, więc to jest bardzo ważne. Poza tym to doświadczenie też mu się przyda. Potem dalej ta wiedza, którą zdobył na temat yy, tego systemu, przyda mu się właśnie w jego dalszej pracy. To jak widzę to dalej, jak ja widzę to dalej, tak? To tak jak mówię, wszystkie środowiska się zjednoczą, połączą siły w tych wyborach, poprą Grzegorza Brauna, Braun wygra te wybory. I tak jak mówiłam, po objęciu już stanowiska prezydenta natychmiast musi skontaktować się z Donaldem Trumpem i poprowadzić z nim te rozmowy dotyczące pokoju w Europie i dotyczące Ukrainy, bo na razie to nie ma z kim, z Polski nie ma po prostu kto z nim tam rozmawiać, prawda, bo nie mamy ani władzy, ani prezydenta, więc yy, on musi natychmiast yy, tutaj się skontaktować z Donaldem Trumpem i, i popro- przeprowadzić te rozmowy. Jeśli chodzi o nasze poletko, to Braun musi zatrzymać te wszystkie ich decyzje dotyczące islamizacji Polski, dotyczące banderyzmu, dotyczące hmm, eurokołchozu, tak? Te wszystkie decyzje musi Braun przyblokować. Oni czekają na te wybory prezydenckie. Oni czekają na wygraną, tak się domyślam, Trzaskowskiego albo, albo właśnie tych innych, żeby, żeby dalej przyklepywać te następne decyzje. No dlatego musi wybrać, wygrać Grzegorz Braun, żeby zatrzymać te ich decyzje jako prezydent. I dzisiaj też mi przyszło, że, że muszą wrócić do niego te insygnia drugiej Rzeczypospolitej, które Ryszard Kaczorowski przekazał Wałęsie, myśląc, że, że to jest prezydent Polski, tak? No on to przekazał, natomiast złożył w jego ręce. Natomiast te, te insygnia drugiej Rzeczypospolitej powinny właśnie trafić do Grzegorza Brauna. Tak dzisiaj dostałam taki, taki komunikat, takie zrozumienie mi przyszło i to ma swój logiczny sens i tworzy to no, tą logiczną całość, tak? Bo te insygnia y, należały do prezydenta na uchodźstwie, a prezydent na, uchodź- na uchodźstwie był tym prezydentem podczas y, okupacji. Y, tam chodziło o to, że po wojnie nie było zgody na to, jak ta Polska wyglądała, więc stworzono właśnie tą władzę na uchodźstwie. I w sumie my cały czas byliśmy teraz pod okupacją.